Także witam, ja jestem nothi, a oto Over the Counter, czyli gra, w której to sprzedajemy leki. Tak więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy do samej gry. No i zaczynamy typowym Joe. Wylosujemy jakąś losową nazwę i na przykład teraz, o, no i lecimy. Tak więc musimy tutaj tworzyć leki. I to prawdziwe leki. <laughs> Tak więc szybko po zakładkach was oprowadzę tutaj. Pierwsza zakładka, tutaj tworzymy nasze leki. Tutaj je wysyłamy. Tutaj mamy nasz sklep. Tu mamy marketing. Tu mamy firmę zarządzającą wszelakimi pozwami. Tak więc zaczynamy w sposób następujący, iż musimy zatrudnić ludzi, którzy będą ogarniać. Tak więc chcemy mieć, no tak najlepiej, żeby było 40%. Tutaj mamy teraz typy naszych szczepionek i mamy taką topical, która jest niebezpieczna całkiem bardzo, ale szybko się tworzy. Możemy też sobie wybrać konkretny typ, ale jako że to pierwszy lek, to nie będę tego robił, tylko po prostu zaczniemy research. No i następnie, potem tutaj nam się pojawi lek, go będziemy tworzyli, no i potem sobie wysyłamy to ciężarówkami, pociągami, łódkami i tak dalej. Tutaj ulepszamy prędkość tworzenia. Tutaj mamy nasz sklep, no to tutaj wiadomo. Tutaj możemy tworzyć kampanię na przykład na zasadzie, żeby jakiś dany typ leku miał wyższy procent pojawiania się, przez co więcej osób kupuje właśnie leki na daną konkretną rzecz. No i tu nasza firma, która będzie tworzyła papiery w razie jakby był problem z pozwami. No i możemy sobie obserwować i tu się nam tworzy pierwszy lek, no i mamy development, a potem testy na zwierzętach i właśnie testy na zwierzętach, jeśli ktoś umrze, to właśnie nasze postrzeganie w publicznym tam otoczeniu spada, przez co jest większa szansa na to, że dostaniemy pozew. O, jak widzicie, pierwszy szczur tam zdechł, drugi też. Świetnie. Zatrudnijmy jedną osobę na ten moment i dajmy to na Animal Ethics, żeby ktoś tworzył. O, no i mamy nasz pierwszy lek. On się tworzy, jak widzicie. No i potem jest wysyłany przez ciężarówki. Tak więc to jeśli chodzi o to. No i można by więcej takich leków tworzyć. Nie jest to głupie. Tutaj też niektórzy mają właśnie dodatkowe traity czy coś, także to tam też całkiem przyjemne jest. No i zróbmy może na właśnie diarrheę, bo widziałem tam, że były problemy w tym leku, że on ma właśnie ciała na to, a też tutaj wskaźnik jest troszeczkę wyżej niż taka średnia, więc wykorzystajmy to.
Na tyle, ile możemy. O, tu kolega nie zdał. Przypał. No ale dobra, spróbujemy jeszcze raz. Ja to może zatrudnię drugiego kolegę, żeby mieć więcej tych papierów w razie pozwu. No i jak widzicie, tutaj jest całkiem ok. Oni sobie kupują leki, oni przychodzą, no i widzicie te dymki, to one nam pokazują, jaki konkretnie dany typ leku będą kupować i tak dalej. Czy to też nie dało rady? Czy to też chyba nie dało rady? No bez przesady. No nie dało rady. Wow. O. No ale teraz się udało. No i fajnie. No i ten lek się tworzy, jak widzicie. Nawet spoko idzie. Można by, bo widzę, że jest taki lekki problem, ogarnąć. O, a, to jest zapłata. Dobra. Możemy kupić pociąg, żeby przewoził więcej cargo. No i też mamy całkiem sporo tutaj tych chmurkowych, to jest, zakładam, depresja potencjalnie. No, zły mood, no to powiedzmy, że to mniej więcej jest to. No i co? Możemy zrobić, myślę, injecta na to. Tak, żeby trochę dłużej to robili, ale będzie większa szansa na to, że to się uda. Oby. No i super. Żadnych przeciwwskazań. Także jest wszystko w porządku. No i jak wejdziemy sobie do sklepu, widzicie, tu coraz więcej się pojawia naszych tych. No i myślę, możemy zacząć inwestować w marketing. Marketing działa, to już mówiłem. Oni sobie tworzą takie właśnie lightbulby. No i za 10 możemy sobie tutaj obczaić jakieś właśnie ich pomysły i potem wybrać, zakupić kampanię i tyle. Także no. Weźmy ciebie, weźmy ciebie. Wszystkich na Animal Ethics. No i ja tak myślę, o, weźmy ciebie, bo masz za połowę ceny kampanię, więc to nawet jest spoko. Dobra. Jest zapotrzebowanie spore na... To są jakieś pewnie słabe kości. Tak zakładam. Tak więc możemy zacząć robić research pod to. Tak więc niech to się robi. No i tutaj widzę, jest całkiem ok. Obserwuję. O, zepsuło się, no szkoda. Ale spróbujmy jeszcze raz. Bo i tak to mało kosztuje, więc dużo nam to nie zmienia. Widzę, że jest trochę problem z dostarczaniem. Tak więc można by jeszcze zamówić statek. Oj, to znowu? Kurde, niemiło. No ale cóż, tutaj idzie naprawdę powoli, więc pozwolę sobie jeszcze jedną osobę zatrudnić. Niech ogarniają to szybciej. To też możemy upgrade'ować. I oni wtedy szybciej pracują bodaj. Albo po prostu lepsi ludzie przychodzą. Też jest taka opcja. Musimy teraz zapłacić $200. No i to tak się będzie kręciło, że ciągle trzeba będzie płacić więcej i więcej. O matko, aż 3 na start? Niemiło. 50% w ogóle, tak tylko przypomnę. O, super. No i dobra, mamy kolejny lek. On też fajnie, bo działa na to, więc on napędza ten lek na właśnie low mood. No i możemy zainwestować w jakieś tutaj pomysły. No i widzicie, to zwiększa właśnie ilość osób z daną kondycją. To też wpływa na manipulację publiczną. No ale możemy zainwestować i myślę, że poinwestujemy właśnie w te łamliwe kości, tak zakładam, że to są. Bo to nam bardzo jest na rękę. Mamy taki lek, tak więc będzie fajnie go mieć. Można by poinwestować w prędkość tworzenia, tak więc ja to zrobię. Tu bym chyba wyłączył na razie tworzenie tego leku, bo widzę, że nie jest aż tak często brany pod uwagę. No i najważniejsze są te leki, nie? Więc to jeśli o to chodzi. O, no i dostaliśmy pozew. <laughs> Ale jak widzicie, mamy akurat wystarczającą ilość papierów, także możemy walczyć. Wygraliśmy ten pozew, jak widzicie, bo mamy na zielono. No i nasz public image wzrósł, więc jest ok. Ja przerzucę jedną osobę na manipulację publiczną, w związku z tym, że reklamy właśnie takie robimy. Ale tak jak widzicie, jest tak, powiedzmy, że no, trochę powoli tworzymy te rzeczy. No ale co byśmy mogli robić? To jest dobre pytanie. No i mamy ten dizziness, więc myślę, że to ma sens, żeby zrobić taki typ. I zróbmy to jako właśnie no, strzykawkę. Okej, 4 pod low libidos, świetnie. Bo mamy akurat chyba... A nie, nie mam. Ale dobra, spoko, bo możemy zrobić kampanię reklamową chyba. A nie, nie możemy. Myślałem, że możemy. No cóż, zdarza się. No ale w każdym bądź razie, no to to jest idealny moment, żeby zrobić właśnie takie. Tak więc lecimy. Zepsuło się, no trudno. Ja bym może inwestował wtedy w lepszych do laboratorium. I teraz będą nam się pojawiali dwugwiazdkowi pracownicy czasem. Okej, mamy ten lek. Także tu niech wszystko się tworzy. No z cargo jest trochę przypał, więc ja doinwestuję w drugą ciężarówkę. No i będziemy teraz powoli zamieniać ludzi. O, pozew. Wow. No ale mamy zatrudnionych ludzi, no i tak jak widzicie, wystarczy, że ich tu zwolnię, no i tyle. Po problemie. Zróbmy tak, żeby tu już ktoś tworzył. No i potrzebujemy tych dwugwiazdkowych z tego powodu, że będziemy mogli tworzyć lepsze leki. No i jak widzicie, na razie mamy szansę na sukces w postaci 23%, no ale im więcej, tym lepiej. Po prostu. Ja bym szukał kogoś, kto by miał... W sumie jak damy random, to jest na to jakaś szansa, więc możemy lecieć pod random stricte. I co się trafi, to się trafi. No niestety. No i szukam takich, którzy mają właśnie zmniejszony Czas trwania czegokolwiek. O, możemy iść na jakiś event charytatywny, także zróbmy tak, żeby sobie jeszcze podbić reputację. Typowo. W sumie zróbcie injecta, to wtedy będzie większa szansa na to, że to się nie skasztani. Okej, zapłaćmy. Musimy poinwestować w większą ilość transportu. O nie, okradli nas. Niemiło. I nie stać nas na niestety walkę z tym pozwem, także musimy zapłacić out of court. Na szczęście przeciwko zwierzętom takich problemów nie ma. Zrobiliśmy lek na diarrheę, tak więc tu mamy to, to chcemy to zastąpić. Tak więc elo żelo. Mamy problem? Okej. Ale to na spokojnie. Carlos może nie? Tutaj same rzeczy, które mi trochę nie pasują. No jeśli już to wezmę ten Carlos i zacznę tworzyć szybciej injecty, bo widzę, że jest z tym problem. O, mamy kampanię pod coś, co nas interesuje. I moglibyśmy jakiś lek na otyłość zrobić. Nie jest to głupie. Chyba po prostu zwolnię cię, zatrudnię cię, otyłość. Zróbmy topikala i co będzie, to będzie. 88% nie jest jakoś super dobre, ale no powiedzmy. Tutaj wyłączmy tworzenie tego leku. Tego leku też wyłączmy tworzenie na ten moment. Świetnie. Lek na otyłość zrobiony. Ten lek też wyłączmy z tworzenia na ten moment. Pozew o wykorzystywanie zwierząt kolejny. No ale to już nie jest jakimś wielkim problemem. Dajmy jakiś lek na sen i myślę, że to dobry moment, aby takowy też zrobić. Zainwestujemy w lepszych pracowników w naszej firmie tutaj prawniczej. Świetnie, mamy kogoś pod złe zwolnienie. O to chodzi. Kolejna pod mniejsze koszta. To też mi odpowiada. Tak więc dajmy to tu, to tu. Przyspieszmy grę. Chociaż w sumie mogę po prostu was dwóch zwolnić, was dwóch zatrudnić. Jednego dać tu. Chociaż może na chwilę dajmy tak i będzie wszystko spoko. Pozew o manipulację ludzką. Nie sądzę. No i mamy lek nasenny. Tak więc teraz wszystkiego mamy po trochu. Tak patrzę, najwięcej sensu miałoby teraz pod niskie libido robić lek, ale jakoś nie widzę dużej ilości osób kupujących takowe. Tak więc nie wiem, co o tym sądzić. No ale chyba zrobimy. Możemy inwestować teraz w reklamy. Tak więc kupię wszystko, co mogę. <laughs> Okej, mamy ogarnięte tutaj pozwy. Widzę, pod low mood możemy iść, ale ja ogarnąłbym office, żeby był dwugwiazdkowy i tutaj teraz będziemy wymieniać ludzi, tak żeby właśnie mieć lepszych pracowników w tym miejscu. O, dobra, udało się.
Dobra, i to jest pod low mood, także teraz ten lek wyrzucamy, ten lek włączamy i patrzę, że no te dwie linie tu by się przydało przyspieszyć, ale będzie ok. Zwolnijmy chyba tych trzech. Raz, dwa, trzy. Tak i tak. I teraz mamy tu dwugwiazdkowych. Dorzucimy jedną osobę na wrongful termination. Na wszelki wypadek. Wyłączmy ten lek, bo się nie sprzedaje, ten lek, bo się nie sprzedaje. Reszta niech się robi. No i co? Niskie libido. Wracamy do robienia tego leku. Niech będzie pod orala tym razem. Jak się uda. Fajnie by było. 10% na dizziness. Spoko. W sumie kupujemy i tak wszystko, nie? Więc to jeśli o to chodzi. Okej, przerzućmy tutaj człowieka. Manipulacja, no to już zmieniamy. Tu jest wszystko spoko. Ten lek musimy wyrzucić. Nie ma po co go trzymać dalej. No i co teraz? Teraz byśmy szli w dizziness. Dizziness ma strzykawkę. No dobra, to niech ma strzykawkę znowu. Jak widzicie, ciągle same problemy. No i myślę, że tutaj po prostu nie będziemy odpowiadali, bo my i tak mamy całkiem spory zasób papierów. Możemy jeszcze jedną osobę dorzucić, tak żeby było w miarę już tak bardzo spokojnie. No i teraz to sobie możecie się pocałować. Kurde, prawie się udało, to byłby super lek. 2000 za lek, którego i tak się będziemy pozbywać? Świetnie. Cudownie wręcz. Jak widzicie, mamy 10 tysięcy zarobione. Także super. No ale trzeba inwestować dalej, tak? Więc tutaj trzeba inwestować w reklamy. Wszystkie. To już powinno być ok. Teraz trzeba inwestować w Animal Ethics. To wyłączmy. Ok, mamy hair loss. No i pod teraz dizziness, I guess. Jak widzicie, tu się szykuje bardzo duży pozew, jeśli chodzi o właśnie wykorzystywanie zwierząt. No ale cóż, inwestujmy dalej w reklamy. <laughs> O, ktoś przedawkowuje moje leki. To masz pecha, zwalniam cię. Tak go zwolniłem, że aż mi grę skraszowało. Co ciekawe. O, no i widzimy tutaj teraz wypis pozwów. No ale to myślę spokojnie. Dobra, tu się nie udało, tak więc spróbujmy jeszcze raz. No i myślę, trzeba by zacząć inwestować w lepszych researcherów. Tak więc trzeci poziom laboratorium. Będziemy mieli powoli inwestycje w trzygwiazdkowe leki. Ale najpierw jeszcze to ogarniemy. Świetnie. To jest jako dizziness, także to wyrzucam. No i teraz trzeba jeszcze ogarnąć jeden lek. Ale to już zrobimy pod trzygwiazdkowy potencjalnie. Tylko najpierw muszę dostać trzygwiazdkowych. I chyba w razie po prostu, że tego chwilowo nie dostaję, to zrobimy dwugwiazdkowy.
O, mamy w końcu pierwszego. Tak więc zróbmy to jeszcze raz. Pozew, no to tam beka. Ja serio, mając 50% szans, muszę failować. Zwalniam kolejną osobę. Próbujemy jeszcze raz. O, w końcu się udało. Świetnie. Ten lek włączamy, ten lek wyłączamy. I to jest łamliwe kości, także ten lek żegnamy. No i fajnie. Kampanie reklamowe. Kupujemy wszystko. Nie chcecie mnie już pozwać? Za te Animal FX-y, bo mam naprawdę tragiczne. Serio. Paskudnie wyglądają. Kolejny trial duration na minus. To mnie cieszy. Okej, low mood. Bardzo dobrze wygląda to. Pod tym względem. Z cargo na razie sobie radzimy. Z tego co widzę. No i wywalmy ostatnią dwugwiazdkową. No i zacznijmy robić pod low mood trzygwiazdkowy. O, w końcu, ale to nie ten pozew. O, teraz przyszedł pozew ten. To mnie interesuje najbardziej. Dobra. Low mood. To jest jako topical. Okej. Odważne. Ciekawe, czy to się uda. Udało się za pierwszym. Super. No to co? Ten lek żegnamy, ten lek witamy. Zainwestujmy tu, zainwestujmy tu. Kupmy więcej ciężarówek, więcej pociągów, jakieś pomysły, zapłaćmy tam rzeczy, jakie są potrzebne do zapłacenia. No i teraz lecimy w low libido, sorry. No i low libido to jest pigułka. Okej. Tak więc zobaczmy, czy się uda. Może być problem z FX-ami i to ogromny problem. Tak więc ja tam wrzucam cały mój dział, taki jaki mogę. Ale low libido to wyrzucamy, to wrzucamy, wszystko się zgadza, jest fajnie. Mam nadzieję, że oni zdążą tu poprodukować, bo będzie problem, jak się nie uda. Kolejny pozew, to tam śmieszny. I myślę, trzeba by zacząć inwestować w trzygwiazdkową firmę prawniczą. Wrongful termination to mi nie szkodzi. Przerzucę tu jedną osobę. Być może to będzie nasz ostatni rok, tak zauważam, bo możemy nie wyrobić finansowo, tak zupełnie szczerze. I to kurczę są całkiem fajni ludzie, więc nie chcę ich też zwalniać, będąc szczerym. Ale dobra, tu już jest ok. Teraz tu wypadałoby zdążyć. Kurde, jedna brak. Szkoda. Dobra, wracaj tam, wracaj tam. Tu nie produkujmy już tego leku, bo tu jest 50. Pomanipulujmy publiką. Czy to ma sens? Kurczę, nie wiem, czy nie dostanę pozwu na łeb. O, mogę przekupić partię. Okej. To wesprzyjmy demokratów. Jakiś branding zapłaćmy, spoko. Dorzućmy tutaj, bo może być problem, ale my chyba i tak czy tak nie wyrobimy pieniężnie, więc no cóż. Albo nie wyrobimy pieniężnie, albo będziemy mega na styk. Poinwestujmy w jakieś te reklamy. Zawalczmy. Teraz tutaj przerzucam. O. Możemy teraz sobie wybrać, jaki lek chcemy zwiększyć. No dobra, no to możemy się domyśleć jaki. I mam nadzieję, że ten lek będzie działał.
Tu wyłączmy produkcję, tu wyłączmy produkcję, bo nie ma sensu. Nie, damy radę, na pewno. Spokojnie. Hold your horses. A ja w ogóle na to mam dwugwiazdkowe, to też jestem specjalny. Ale dobra, daliśmy radę. Na styk. Mamy bardzo mały problem, bo okazuje się, że mam dalej 60 pozwów do ogarnięcia. No cóż, zdarza się i tak. O, świetnie. Ziomek, którego zwolniłem, przedawkował. Super. Jakby nie mogło być gorzej. Trudno, wydaję moje wszystkie pieniądze na propagandę reklamową. Tutaj będzie... O. Tutaj po prostu będziemy przez sąd ogarniać. Ale ja muszę zrobić na kości lepszy lek. Plus. No to nie da rady. Od razu widziałem. Świetnie. Na koniec mi się zepsuło. Ja was proszę. Znowu. Przecież ja już mam tak tragiczny wynik. O, w końcu, dzięki. Dobra, i teraz ten lek żegnamy. I jak się robi. Ależ oni tu są oburzeni. Obrzydliwie oburzeni. I mamy 3 <laughs> miesiące. No, to się nie skończy dobrze. To bardzo. No nie ma szans, że odrobimy 10 tysięcy. Po prostu. A jeszcze... O, tu dodatkowy pozew wejdzie. No super. Nie, no nie ma szans. Niestety. No ale i tak długo wytrzymaliśmy, tak więc to było Over the Counter. Gra, w której sprzedajemy leki. No i co? Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jak wam się podobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza. No i co? To tyle. Widzimy się w następnym odcinku już za tydzień. Nie wiem z czego. Testuję. <laughs> Naprawdę. To tyle. Pa, pa.